Zamykamy Niemcy, zamykamy za swoich bliskich, zamykamy ruch w określonych godzinach. Zamykamy hotele. Zamykamy również stoki. Zamykamy galerie, zamykamy zaspokojenie podstawowych potrzeb, zamykamy sklepy spożywcze, czyli drogerie i inne sklepy, które w takiej kategorii sobie zamieszczamy. Zamykamy niestety nasza, nasz system opieki zdrowotnej. Zamykamy nasze szpitale tymczasowe, które budowaliśmy tak naprawdę zaczynając od października. Zamykamy pacjentów covidowych, ale również pacjentów, którzy walczą z innymi chorobami. I tak jak podkreślam, zamykamy zarówno pacjentów covidowych, jak i pacjentów niecovidowych. Zamykamy również każdego z Państwa, każdego Polaka. Zamykamy światełko w tunelu, zamykamy domowników, zamykamy noc sylwestrową, zamykamy również te szpitale, zamykamy wojewodów i Narodowy Fundusz Zdrowia, zamykamy fair play i wyjścia z domu w celu zaspokojenia takich potrzeb nagłych jak wizyta w aptece, jak wyjście do, w jakimś innym takim celu zawodowym na przykład. Także chodzi tutaj o to, że musimy zostać w domu. Zamykamy również instrumenty finansowe zabezpieczające na zasadzie tarczy poszczególne branże, które tymi e, obostrzeniami będą dotknięte. Zamykamy organizację czasu dzieciom z klas jeden cztery. Zamykamy e, prezesa. Zamykamy sprzęt, zamykamy łóżka, zamykamy respiratory, zamykamy koordynację. Zamykamy również e, przemieszczania pacjenta, zamykamy lekarza rodzinnego, zamykamy teleporady, zamykamy lokale e, uczestników bazy poziomu trzeciego, przepływ informacji, ale również płatnika, czyli Narodowego Funduszu Zdrowia.